If I stay, it will be double.
No dawaj, kuźwa, ten bonus. 60. Jest! Patrz teraz, kurwa. Patrz teraz. Najlepszy, najlepszy możliwy. 15 spinów. 6788. O! Jest! <laughs> 8! 75K! Proszę bardzo! <laughs> Ej, ten slot był dobry ostatnio i teraz jest jeszcze lepszy. Ja pierdolę! <laughs> Mamy to! Mamy to! 75K, dobra! Coś wpadnie, ja pierdolę. <laughs> Ile? 11 dead spinów miało być. Kurwa, jeszcze jeden brakowało i 300K. Ale mi się wydaje, że blisko, blisko, trzeba męczyć go. Męczyć go trzeba. The fuck? Ja już myślałem, ale kurwa, jak solidnie, ja pierdolę. Jak solidnie weszło. Ha! 210K obrot, mam obrotu totalnie. 1200, dalej. Should I stay or should I go?